Do kawalerii wstąpić chciałem.
Do kawalerii wstąpić chciałem.
Długo kochanie swoje prosić musiałem.
Długo kochanie swoje prosić musiałem.
Słuchaj, kotku, nie martw się.
Słuchaj, kotku, nie martw się.
W kawalerii wcale nie jest źle.
W kawalerii wcale nie jest źle.
Sokół Śmiglak to jest to.
Sokół Śmiglak to jest to.
Dwóch pilotów obsługuje go.
Dwóch pilotów obsługuje go.
Kapral Tys. Na strzelnicę. Zaraz.
Panie poruczniku starszy, ja proszę o pozwolenie wstąpienia do szyku.
Stąd. Kapral Tys odpowiedzialny jest za wyznaczenie ekipy do przygotowania strzelnicy do wizyty ministra. W porozumieniu z panem Wojtkiem Gradem wyznaczyć osoby, jeżeli będzie trzeba miotły, nie miotły, strzelnica ma być przygotowana w miarę sensownie. Plus przeniesienie tyczek, te, które zostaną przywiezione starem, nadmuchanie balonów i przytwierdzenie ich do tyczek. Jasne? Dobra. Teraz szwadron pobierać śniadanie. Po śniadaniu wyznaczone ekipy od razu na kierunki, ci co zostają, na zbiórkę, dla nich robota również się znajdzie. Działa.
Ile mam baloników? Przeliczyć? 4,
7, 8, 9, 10, 11.
11 sztuk. Ustawicie ich na pierwszych trzech stanowiskach. Dobra. Czas poszedł. Czas 2 minuty. Strzała. Za daleko, za daleko. Tutaj przy samej krawędzi. Tu nie wejdzie. O, o. Wejdzie? Nie, nie da rady. Tu. I te dwa jeszcze teraz. Na drugie stanowisko. Dobra. Dobra, daj lekko w prawo ten. W prawo jeszcze. Dobra, tak będzie dobrze. W porządku. To by było tyle. Jeden z was zostaje pilnować balonów. Szeregowy. Goście zmieni albo przed apelem zaraz, a jak nie, to po obiedzie dopiero. Ty!
Kawaleria Powietrzna przygotowuje się do wizyty pana ministra. Spocznij, siadać!
Teraz tak. Słuchać mnie, bo dwa razy będę powtarzał. Nadeszła wiekopomna chwila i tak. Zadanie jest takie. Konstantynowicz, zaraz masz wszystkich tak obandażować, żeby pamiętali do końca życia. Drugie, kapral Tys. Motorole. Przeszkolić jeszcze z zasad nawiązywania łączności. Przypomnieć wszystkim zasady prowadzenia korespondencji radiowej. To, o czym mówiłem, dostaniecie w dniu jutrzejszym tabelę z kryptonimami i z częstotliwościami. Tam się nie podpieraj, bo to nie karczma. Kolejna sprawa. W dniu jutrzejszym, zaraz z rana. Przeszkolenie z zasad usprawniania samochodu ciężarowo-terenowego. Nie wiem, jaki będzie, najprawdopodobniej tarpan, bo ze starym mogły być problemy. Nie wiem, może tak jak Janek Kostam, ktoś wam ziemniak wciśnie do rury wydechowej. Trudno mi powiedzieć, czy kawałek szmaty. Szarika i naprzód. Macie wiedzieć, jak usunąć usterkę, ładujecie się na samochód, naprzód. Przejeżdżacie do kolejnego tam punktu. Jeżeli nie, no to będziecie tam perpedes go pchać. A nie jest to przyjemne, tym bardziej, że są kałuże. Że się tam trochę przepierdolicie wtedy. Zaraz po śniadaniu, czyli około wpół do siódmej, otwarcie magazynu broni. Pobieracie broń, strój, mundury, kamizelki i malowanie ryja, tak jak określiłem. Jednego wezmę pomaluję wzorcowo i wszyscy mają być pomalowani tak jak Mercedesy, te, które żeśmy dostali na start. Później, po komendzie, po przejrzeniu broni, kapral Zatkę wykonuje zbiórkę i puszcza ich tam w bliżej nieokreślonym kierunku. W stronę ogniska, tam przy ognisku jest zbiórka w szeregu, bądź w dwuszeregu, jak tam przyjdzie pan minister, procim pan i tak dalej, to sobie usiądziecie. Nikt tutaj nikomu nie zabrania czegokolwiek powiedzieć. Możecie tam wszystkie żale swoje wylać. Jak to wam jest źle albo jak to dobrze. Mówiłem również o tym dowódcom drużyn. Jeszcze dzisiaj będzie trzeba przeprowadzić trening wypowiadania się. Mają tak pierdolnąć z paszczy, żeby się robiły witraże w oknach. Bo to jest jedyny dzień, gdzie mogą się sprzedać swoje umiejętności. I trzeba pokazać to wyszkolenie, jakie już na chwilę obecną posiadacie. I na każde pytanie macie znać odpowiedź. Mądrą, głupią, ale znacie. I tak mówicie pewnie, że jesteście w stanie się wyprzeć, że jeżeli chcecie powiedzieć, że to nie jest wasza ręka, to nie jest moja ręka. To nie jest moja ręka, ale to nie jest moja ręka. Tak macie przekonująco mówić. Macie być pewni tego, co mówicie. W ten sposób nawet te braki w wyszkoleniu, jakie tam posiadacie, nie będą brakami, bo pewnie tak ma być. Dobrze. I podczas lotu, z chwilą jak technik wyrzuci, otworzy drzwi, zapala się zielona lampka, otwiera drzwi, wyrzuca linę, w drugich drzwiach linę wyrzuca dowódca drużyny. Nie wyskakuje od razu, jak Chucho Morales, bo się może okazać, że liny nie ma.
Będzie lądował na samym sombrero. Czeka, aż lina się rozwinie, patrzy się, dotyka ziemi. Nie śpieszyć się, jest to wasz pierwszy zjazd po linie ze śmigłowca, żeby ktoś nie zjechał przed wszystkimi, wychodząc ostatni. Śpieszyć się powoli. Macie zjechać dokładnie, a nie szybko. Bo w waszym wykonaniu szybko może być bardzo szybko, to już jest za szybko. Łapie się na wysokości oczu za linę, jak ma opory, dostaje kopa w dupę i wesołych świąt. I to wszystko.
O, stańcie, jak mama zobaczy, napierdalałeś rejony, to...
Dobra, ściągaczkę teraz bierz. Ściągaj to wodę.
Idziemy.
I tam ktoś rozłoży szmatę w tym kiblu, bo to się nosi. Nie ma.
Wyjebać do rana, kurwa.
Zamknij się w tym kiblu, nikt nie wychodzi.
No!
Nie wychodzić z kibla.
Nie wychodzić z kibla teraz! 15 minut nie widzę nikogo na korytarzu z kibla.
Ej, kurwa, bo urwiesz drzwiczki do chuja.
Wy już kurwa Mercedesa i na koniec tam. Ale dokładnie miejsce po miejscu.
To było tu? Na pewno?
Tu było biurko.
Nie!
A gdzie?
To biurko było tutaj.
Tam było?
No kurwa.
Tył na lewo.
Za szybko, nie.
Dobrze, patrz kurwa, jak się świeci.
Tą szafkę bardziej tam.
To wyjebasz, nie?
Co?
Nie, nie ma, no było, ale kurwa widzisz, że wyjebali. Chyba że wychlali, kurwa, nie chcą się
Dobrze, niech się.
Siedzi.
Mam niezbędny.
Trzymaj pastę.
Chcesz nóż?
Nie, nie, śrubokrętem się zrobi.
Bo musi... Dobra, zostaw.
Działa jak wiertło.
Przynieś matkę i to ma być ładnie poleżeć.
Uwaga na górę.
Kładź, dobra. Czekaj, nie. Dobra, może myć, do jutra musimy to zrobić.
Mocniej! Teraz tak. Te drzwi umyte są? Nie słyszę! Pozakładać na zawiasy i... O kurwa, muszę zrobić do porucznika. Pozakładać na zawiasy. I przebrać się w piżamy, strzelić wozy na noc.
Już mamy podział.
Drużyna przeszła pozostanie w sali.
Kurwa nie. Nie wiem.
Kurwa mać, było ustalone, że...
Czy który
Po bokach jest zielony, środek.
Weź się wysmaruj mniej więcej na tym jednym paskiem, po czym sobie parę razy.
Ej, Jasiek dowódcy drużyn też biorą i
O po co?
Nie wiem.
Którego super brać?
Tak, wysmaruj brodę, to Hauera nie doczysz.
Kapitan Kręgiel to tak to robi, jakby od dziecka to robił, nie?
Teraz tak, dowódcy plutonów prowadzić na swoją komendę w rejon parku. Tam będzie porucznik Skulimowski, o godzinie 9 jest start. Na chwilę obecną piloci się osrali po same uszy i nie będą latać. Ale generał Kempara zaraz im tam wora skręci. Jeżeli natomiast bardzo by nie chcieli latać, to będziecie latać starem 266. I to będzie jedyne urozmaicenie w dniu dzisiejszym. Latanie na wysokości 1,5 metra jest bardzo ciekawe. To jest tak zwany lot profilowy. Czyli lotem profilowym w rejon desantowania, reszta bez zmian. Jasne?
Uwaga, baczność! Na prawo! Patrz! Panie ministrze, dowódca Kompanii Honorowej porucznik Bryś melduje Kompanię Honorową 25. Brygady Kawalerii Powietrznej imienia księcia Józefa Poniatowskiego do przywitania.
Panie ministrze, dowódca batalionu, podpułkownik Patalong. Czołem, panie ministrze.
Panie ministrze, szef szkolenia 25. Brygady, podpułkownik Bartniak. Czołem, panie ministrze.
Panie ministrze, zastępca dowódcy 25. Brygady, podpułkownik Bóg. Czołem, panie ministrze.
Pierwszy element zawodów użyteczno-bojowych. Desantowanie technikami linowymi ze śmigłowca w Zawiszy.
Rękawiczki zakładać! Broń przez pierś!
Spokojnie, nie podniecaj się.
Tak jest. Powoli, Tysza, powoli.
Kurwa, ale klimat, ja pierdolę.
Dobra, słuchajcie, mamy trasę.
Tak. Kurwa mać. Ale się zajebiście leci.
Wziąć rękawice.
Kurwa, ale lepiej się mi desantuje ze śmigłowca niż za pewnie. Kurwa, ja bym mógł latać codziennie.
Panowie, macie 3 minuty na to, żeby pokonać tą przeszkodę terenową.
Dawaj.
Nogi do góry można.
Nogi dawaj.
Nie wolno dotknąć ziemi, powtarzam.
Lina.
Obydwie dłonie tam za tamtą chorągiewką, tu natomiast przed. Chodzić, chodzić, tempo panowie.
Ruchy, ruchy, ruchy.
I za czerwoną chorągiewkę.
Tempo.
Obydwie dłonie za.
Chodzić rękami.
Tak. Uważać, nie spadnąć. Tak. Obydwie dłonie za. Jeszcze dalej. Dość.
Puszczaj, puszczaj, skacz już!
Jeszcze. Dość. Czas minuta 27.
Ładnie. Trzy zapalniczki, trzy jeszcze zapalniczki.
Panowie, biec.
Dalej.
Czy nie na każdym punkcie pan minister musi być, bo teraz czekamy na tą, która ze śmigłowca wysiądzie, tu przyjdzie, a możemy dogonić którą grupę po trasie, które są.
No dobrze, a co tutaj jest?
Właśnie, Pan wyjaśni panu ministrowi.
Jest przechodzenie.
Panie ministrze, melduję, że drużyna dobiega i cała drużyna ma za zadanie po tej linie przejść. Jeżeli któryś z drużyny spadnie lub puści się na ziemię, całą drużynę cofam i jeszcze raz pokonuję ten sam odcinek.
Panie poruczniku, dowódca pierwszej drużyny pierwszego szwadronu, pierwszej drużyny pierwszego plutonu melduje drużynę na punkcie.
Tak, spocznij, broń przez plecy.
Udzielanie pierwszej pomocy przedlekarskiej.
Wysiadacie tutaj. Tylko dwóch jest, tak? Do opatrunków. To zrobimy bez głowy. Czas wykonania zadania 3 minuty.
Rękę wyprostuj.
Wyprostuj.
Nie ma.
Hop. I od białej chorągiewki do następnej białej.
Trzymaj się, Wielobób.
A co robię?
Uratujemy.
Dobra, to jedź. Możecie mnie.
Nawiązywanie łączności w kierunku radiowym.
Panie poruczniku, dowódca pierwszej drużyny pierwszego plutonu melduje się na podpunkcie.
Ćwiczymy na kolumnie drugiej, częstotliwość druga. I mamy grupa pierwsza, kryptonim Batan 40, grupa druga Agent 40, częstotliwość 59 250. Zgadza się?
Tak jest.
To jest.
Batan 40, Agent 40. Batan. Batan 40, Batan 40.
Batan 40 odbiór.
RC wyłączamy, zaliczone.
Dawaj, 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 dawaj teraz tutaj. Panie ministrze, kapral Szajer melduje się na podpunkcie.
Panie ministrze, szeregowym melduje się na podpunkcie.
Jak do tej pory z czasem jesteście? Chyba dobrze.
Dobrze, panie ministrze.
No to świetnie. Słusznie.
Dobrze, kapral, działaj.
Dodziałać.
Szeregu marsz biurka. Panie plutonowy, dowódca pierwszej drużyny pierwszego plutonu melduje drużynę na podpunkcie.
Do pojazdu.
Wykorzystanie środków transportu. Wykryją usterkę, jadą. Nie wykryją, pchają.
Sprawdź. Brzegu sprawdź najpierw. Dobra, chodzi.
Czas start.
I kabel próbuje palić.
To jest kabel jeszcze został. Tu kabel podłącz. Podłącz ten kabel.
Które miejsce?
Dobra.
Teraz. Teraz. Ale to nie ma nic z rzeczy. Jak to nie?
Niesprawny, a odciąg jest zawsze.
A gdzie niby jest ta...
Gotów? Minęło 2 minuty.
Wykonywanie min pułapek.
Akurat przy tym się nie powinno. Nie powinno być pośpiechu.
Nie wyszło. Stop! Dobrze, teraz sprawdzamy po kolei. Sprawdzamy wykonanie. Jeden zadziałał. Drugi. Trzeci. Zadziałały wszystkie trzy. Drużyna może się przemieścić na następny punkt. Trzymaj.
Strzelanie specjalne. 16 balonów na przedpolu, w dodatku ruchomych na skutek wiatru. Przerwij ogień! Rozładuj! Do przejrzenia broń! Przejrzałem. Stać! Ty zwrot! Zrobię wyjściową, marsz!
Obserwator! Panie poruczniku, przed polem wolnym można strzelać!
Nie jest łatwo faktycznie trafić.
A jak jest?
3 pod cel. Nie wejdzie.
Dostał.
Dostał?
Tak, ten przy trójce. Poszło? Tak. 4. To jak to, panie Kopacki? Bo minister 4 złożył, a drużyna 7? W 5? No tak, ale pan minister ministrem, a oni nie są jeszcze ministrami, także...
Więcej amunicji. To nie ma co.
Mówię patalon.
Tak jest.
Daj komendę przerwę. Tylko panowie, chciałem wam powiedzieć, że pan minister trafił 4, a drużyny, jak widziałem tam po spisie typu 8-9, także... Także Piotrek, przerwa teraz, duchóweczka w trakcie.
Dziękuję bardzo.
Przejdźcie panowie, nie stawajcie. I jak wam dzisiaj było, jak wam poszło?
Bardzo fajnie. Ogólnie było zajebiście.
Dzisiaj w szwadronach jest, w tym szwadronie jesteście za karę, czy sami chcieliście po unitarce przejść?
Znaczy chcieliśmy.
Tak, na pewno?
Tak.
Chcieliście dalej, żeby pan Kopacki gnębił?
Nie, tak. Są osoby, które nie chciały.
Tak? Ale większość chcieliście?
Ale większość chciała.
Nie lepiej było od pana Kopackiego się urwać, mieć spokój?
Nie.
Nie? <laughs> Spokój będzie się miał w grobie. No, pan Kopacki to słynie z twardej ręki.
Później się to przydaje.
Przydaje się? Co to jest później?
W cywilu.
Dajcie taką podpórną, bo ja duży jestem.
Wrogu twe ataki na nic, wrogu twe ataki na nic. Drugi szwadron broni granic, drugi szwadron broni granic. Stal bagnetu w ręku błyska, stal bagnetu w ręku błyska. Jego wróg poczuje z bliska, jego wróg poczuje z bliska. Mundur działa jak przynęta, mundur działa jak przynęta. Pragną dotknąć go dziewczęta, pragną dotknąć go dziewczęta. Beryl został moją panią, Beryl został moją panią. Życie swe bym oddał za nią, życie swe bym oddał za nią. O, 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 o. Porucznika mamy w cipę, porucznika mamy w cipę. Dba o całą swą ekipę, dba o całą swą ekipę. Lecz gdy zajdziesz mu za skórę, lecz gdy zajdziesz mu za skórę, izba chorych wam lub sznurek, izba chorych wam lub sznurek.